Dla mnie ta nagroda jest na pewno ogromną motywacją do dalszych działań, do dalszych sukcesów, abym mógł się rozwijać jak najszybciej. Moimi marzeniami są na pewno studia waltorniowe. To są studia muzyczne. Na Wydziale Instrumentalistyki bardzo chciałbym studiować.
Jestem zadowolona, że mi się udało i cieszę się z tego.
Jak wiodła droga do tego stypendium? Ty zawsze się dobrze uczyłaś, jak to wyglądało w twoim przypadku?
No lepiej mi szło w technikum, no i tak mam nadzieję, że teraz też będzie dobrze albo lepiej.
Biznes elektroniczny to głównie taki informatyczny kierunek i myślę, że właśnie w tym kierunku pójdę w programowanie.
Jesteś zaskoczona, że otrzymasz takie stypendium?
No nie ukrywam, że dużo pracy w to włożyłam, dlatego... Ale, ale się cieszę bardzo.
A jak spożytkujesz to wsparcie?
Na pewno doszkalając siebie, kupując jakieś kursy właśnie programistyczne i potrzebny sprzęt.
Jest dużą pomocą. Wykorzystam je na rzeczy do nauki. Lepszy sprzęt do nauki i ogólnie książki, wyjazdy. Ja osobiście nie muszę się motywować, bo robię, jestem na kierunku, który lubię, więc nie muszę się zmuszać do nauki, ale to też kiedyś musiało przyjść, więc to trzeba znaleźć to, co się lubi i potem samo przychodzi.
Wspieramy studentów pierwszego roku, którzy normalnie nie mają szans, e, zgodnie z ustawą o szkolnictwie wyższym, na stypendia uzyskane w, na uczelni. Taka, takie są przepisy, a więc wsparcie tego typu e, studentów, którzy rozpoczynają swoją drogę akademicką, drogę studencką jest no, świetne.
Właśnie po to to robimy, żeby młodzi, ambitni, z potencjałem ludzie sięgali gwiazd i osiągali szczyty i być może to będą takie sukcesy i wspaniałe e, osiągnięcia, jak pan powiedział. Robimy to od lat, to jest długa tradycja, to jest dwudziesta pierwsza już chyba edycja, bo od dwa tysiące czwartego roku. E, I chcemy, żeby młodzi ludzie wiedzieli, że bardzo nam na nich zależy, że wspieramy ich i talenty, i wolę, i poszukiwanie, i otwarte głowy. Podobnie jeśli chodzi o studentów, także tych, którzy się szczególnie wyróżniają, chcemy dzisiaj wesprzeć. To są też kwoty, które pomogą im zrealizować różnego rodzaju potrzeby. W wypadku tych młodych ludzi to jest cztery tysiące złotych stypendium, w wypadku studentów dziewięć tysięcy złotych, ale rozdawaliśmy już w tym roku setki stypendiów dla starszych klas szkół podstawowych, to było osiem tysięcy, dla uczniów szkół średnich dziesięć tysięcy złotych, więc dużymi kwotami, wieloma milionami wspieramy młodych, utalentowanych ludzi, którzy chcą pracować i rozwijać sami siebie, być tymi, którzy kształtują swoją przyszłość i swoich rodzin, ale też i działają dla dobra naszego regionu.